Witam, w dzisiejszym filmie pokażę Wam e, wyrówniarkę przywiezioną z e, złomu od kolegi. Tak się prezentuje. Zapłaciłem za nią pięćset złotych. Silnik tam jest dwa dwa K W, sprawną, na chodzie. E, tylko wiadomo, trzeba ją poczyścić, wyczyścić, odremontować. Blaty muszą się elegancko świecić. Także tak oto to wygląda. Wiadomo, tutaj troszeczkę łożyska są głośne, ale może wystarczy je tylko wziąć i przesmarowa-, przesmarować. Wał w tej strugarce jest, yy, yy, proste noże są, wiadomo, tu są, tu, tu są, tu, tu, tu są trzy noże, nie dwa, tylko trzy. Jeszcze nawet widać, że w miarę one są ostre, te noże, tylko trzeba, wiadomo, wał wszystko doprowadzić, żeby się to świeciło, śniło. Nawet przekładnica jest boczna, tak się prezentuje. A czemu ją kupiłem? Temu ją kupiłem, bo sa-, czasem trzeba coś wyrównać albo elegancko scheblować. Tak się prezentuje. Yy, jest strasznie mocna, to trzeba przyznać. Wszystko jest masywnie wykonane. Nawet ma regulację stołów, jak widzicie. Yy, ten znajomy mówił ze złomu, że ktoś to wywiózł, bo mu już to nie było potrzebne, bo ktoś tam zmarł. I tak się prezentuje. Są dwa stoły ruchome, można sobie spokojnie ustawiać. Są tutaj takie śruby. Tak wygląda. Tutaj jest wyłącznik od maszyny. Tutaj w tej maszynie był zastosowany, zastosowana była wtyczka na cztery bolce. Ja mam w domu, y, instalację już pięciobolcową, także tak to właśnie wygląda. Szpaner jest taki dosyć, widać, amatorski, ale działa. Y, koło pasowe jest tutaj z tyłu. Jest to jest dosyć duże na silniku, żeby miało, wiadomo, obroty. Tak się oto prezentuje. Ta oto yy, wyrówniarko strugarka. Yy, była bardzo w fajnym stanie, tylko wiadomo, trzeba ją odświeżyć, yy, żeby, żeby miało to ręce no i nogi i wyglądało. Mam tutaj jeszcze też, yy, wiertarkę, ale ta wiertarkę też się muszę kiedyś za to wziąć, żeby to wszystko odrestaurować.
A czemu tak długo filmików nie było? Bo nie miałem czasu, praca, praca, ludzi wzbogaca, tak to właśnie wygląda. U mnie tylko długo pracuję, potem już nie mam chęci nawet i czasu czasem nagrywać. Także tak to, to wygląda. Tutaj jest taki specjalny, widać, na wióry, żeby te wióry tutaj tą ryninką zlatywały. Jak widzicie, tam jeszcze pajęczyny są w niej, ale naprawdę bla-, blat, jak go mierzyłem, to ma grubość dwa centymetry, bardzo solidnie grube blaty. Mierzyłem, nawet dałem tutaj wagę, czy blaty są opadnięte, nie są. Yy, mierzyłem tutaj, że to jest yy, półtora milimetra, ona jest ustawiona tak, zbiera i tak ją chyba zostawię, gdyż iż ponieważ to wystarczy, po co obciążać maszynę, skoro yy, silnik też jest dosyć taki <clears throat> mały na nią, więc lepiej jak się zbiera mniej, a posłuży wiadomo dłużej. I szkoda noży, bo to czym więcej się zbiera, tym więcej dostawają, dostawają noże. Także tak to, to wygląda. Maszyna bardzo mocna, naprawdę bardzo. <clears throat> Tu jest jeszcze, jak widzicie, dostawka. Prawdopodobnie do piły. Wał był przystosowany yy, na piłę też, ale ja tej piły tutaj nie będę używał. Muszę coś z tym zrobić tutaj, zabezpieczyć jakoś, bo jak się hebluje, to może kogoś ściągnąć tu do tego. Ale tak to wygląda. Tu jeszcze można ewentualnie dorobić jakąś osłonę na ten nóż, jak się hebluje na przykładowo małą, yy, wąskie rzeczy, żeby tam palców do tego nie włożyć, bo to jak palce się włoży, to koniec, masakra. Ale mi się wydaje, że było warto za tę cenę. Yy, tak to się prezentuje, więc ja wam teraz pokażę, jak ta wyrówniarka chodzi, więc patrzcie. Więc zobaczcie, mam tutaj drzewo, jak widzicie, świerkowe. Na tym to będziemy testować, na drzewie świerkowym oraz na y, drzewie. Drzewie zaraz wam pokażę troszeczkę twardszym, na dębinie, i będziemy to jeszcze testować na takim oto klocuszku yy, jasieniowym. Także tak to wygląda. Zaraz ją będę uruchamiał. Także zaczynamy.
Jak widzicie, maszyna bardzo głośna, bardzo głośno e, chodzi. E, wiadomo, że tam trzeba łożyska wymienić lub tam dobić smaru. Może być mało, ale jak widzicie, maszyna se tak oto poradziła z drewnem świerkowym, idealnie wystrugane. Tak to właśnie się prezentuje. Tu jest wiadomo klocek jesieniowy, ja, jasień. Tak oto wygląda. Jest i elegancko. Przepraszam, to źle obróciłem. Tak wygląda. Ładnie wheblowany. Tak się prezentuje. Elegancko. Ładnie wy, wyrównany. Nie ma żadnych zadziorów. Gładziutkie. <clears throat> Tutaj jest dębina. Wiadomo, tam nóż w niektórych miejscach jest chyba lekko stępiony, ale nożej też ładnie idzie spokojnie wyciągnąć, dać do naostrzenia i ta wyrówniarka będzie zajebiście pracowała, bo czu-, czuć te obroty, widać jak to hebluje. A czemu kupiłem taką? Gdyż iż ponieważ y, tanie y, grubościówki zaczynają się gdzieś y, w wysokości koło y, strugarki zaczynają się koło ty, <clears throat> tysiąca złotych, ale są to bardzo słabe, słabo jakościowo oraz yy, Słaby silnik, słabo to dosyć hebluje. To jest tak gdzieś coś poheblować na jakiś karmik, nie na duże rzeczy. A tutaj jest ciągłość pracy, elegancko to wszystko chodzi. Wiadomo, trzeba ją doprowadzić do stanu używalności, bo teraz ten stan jest taki dosyć yy, skorodowana jest w ten, wiadomo, powlek, powleczona sama rdzą, także tak to wygląda tutaj. Jak widzicie, maszynka elegancko super chodzi. Bardzo. Ta przekładnica trzymie kąt, ona jest wykonana z jakiegoś, chyba prawdopodobnie z dębiny, z twardego drzewa. Yy, także tak to się prezentuje. Co jeszcze dodać mam do tego? Yy, bardzo, jak widzicie, te łoża są bardzo mocno wykonane. Jest to naprawdę z porządnej stali, nie z jakiegoś byle jakiego dziadostwa. <clears throat> Także dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapeczkę w górę. Nie zapomnij o subskrypcji, żeby być na bieżąco. A no i dziękuję. Na razie.